Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy po gradobiciu. Dzisiaj jadę ciężarówkę przestawiać na mój parking nowy. I chciałem wam pokazać, jak wygląda mój dach po gradobiciu. Może nie wygląda to najgorzej, ale ubezpieczenie zrobi. Za coś się płaci to ubezpieczenie. Tak nam połamało drzewo. Tu wam wkleję, co mi żona wysyłała. Jaki grad mieliśmy. No i tak jak widzicie, no i tutaj widzę, coś poodpadało. A tu połamało. Tutaj też odpadło. Dojebany ten dach, dojebany. Po tym gradzie. O, patrzcie tu. <laughs> Wentylacja. Tu nawet nie tak źle. Tu kolejne. Co tam, Marszal? Co, psiunio? I tutaj. No tak jak widać, od tamtej strony tak szło, z tamtego kierunku, nie? Na nas. Kurde, dosyć stromo. Dobrze, że jest komin, nie? Bo jak się zacznę toczyć, to wiecie, jak taka kula śnieżna. Nic mnie nie zatrzyma już. A tutaj też trochę widać. Ale tu chodzi o dach, o dach. Dach dostał i był wiatr i tak dalej. Kurde. Kiedyś była baba i coś malowała markerem. Tu w ogóle jest coś luźne. Ja się tylko martwiłem, bo my tu okno mamy, że nam rozbije to okno, ale kurde, wytrzymuje, naprawdę. Z okno do kuchni. Ale trzeba wiedzieć, czego szukać. Ja dachów nie robiłem i nie robiłbym.
Przeważnie jak zaczynacie pracę na dachach, robicie jako wyciągarka do tych szyngli. Także... Co tam piszczysz? No, także tyle. A ja tutaj sobie jeszcze coś poszukam. Spróbuję to nagrać, żeby było widać, jaka to różnica. Na przykład jak tak wygląda tu, gdzie padał grad, a tu nie. Tu nie widać tych szkód takich. Tutaj też nie bardzo. Widać na tym tu. O, tu widać, co grad zrobił, a tu tego nie ma. <laughs> W tamtym roku robił dach. Dzisiaj to wszyscy, znaczy cały zeszły tydzień. Chodzi i zaznacza, ale widzicie, on wie, co ma zaznaczyć. Okej, jedziemy. Co gdzie? Ty wiesz gdzie? Nie widać cię. Jedzie taka dupcia ze mną. Sexy. Jedziemy zawieźć ciężarówkę na parking. Tak, kochanie? Ja jadę pick-upem, a ty jedziesz tamtym.
Truckiem?
No, to automat, to tak jak i tym.
A, myślałam, że białym.
No białym. Ty pojedziesz. Tam tylko wciśniesz żółty guzik, D i jedziesz. I kierujesz i tyle. Może nagramy taki film.
<laughs> To by było dobre.
Nagramy film, jak się uczysz jeździć ciężarówką. Ale to tak samo jeździ jak auto. Masz tylko dwa pedały i guziczki. Tylko hamulec trzeba spuścić.
To był trafik na...
Kuba. Kuba, przywitaj się. Mamy nowych widzów, no jak na razie 12 z ostatniego filmu. Ale idzie w górę, a nie w dół. Jesteśmy. Jakub gotowy, jedzie ze mną. Zobaczmy, jak odpala. Ło, pięknie. Czekaj chwilkę. Muszę troszkę przejechać. Założyłem rejestrację, którą miałem na trailerze. Najgorszy to ten zderzak z zewnątrz.
Tak tylko popatrzę, czy tu się nic... Wszystko ok, nic nie ukradli. No i wyjeżdżamy. Jak jest, Kubuś?
Jedziemy do domu?
Nie, jedziemy tam, gdzie byliśmy. Ten parking, co tata wziął. O, kierunkowskaz spalony. Któryś. O, policja jedzie. Powiem wam, że bardzo przyjemnie się jeździ. A dopiero wyjechałem. Żona jedzie z tyłu. Tam jedzie pies. A tu jedzie król. Gaz do dechy. Co? Fajnie się jedzie?
No.
Chyba będziesz kierowcą.
Ja chcę iść do domu z tym.
O, ciężarówką do domu?
No.
Chyba nie. Chyba nie. Jedziemy na parking. Jest, jest mama, nie bój się. Chyba amortyzatory z przodu były do wymiany jeszcze. Ale tak ogólnie w porównaniu do tego, co ja jeżdżę, a ja jeżdżę w pracy 3 lata starszym na Cumminsie i w biegu, to to jest niebo a ziemia. Jak tu wszystko jest ładne. Co prawda brudno jak cholera, ale nie zniszczone. Mam dziury w podłodze. Tu kurde, wszystko naprawdę jest. Wkurza mnie tylko, że ta informacja, ale ta informacja to może być i ten def mrugający, no ale to dlatego, bo ja nie powiedziałem ostatnio, że tu defa nie ma. Tu jest def wycięty, jest wszystko zrobione tak, żeby, no wiecie, żeby było jak najmniej problemów. I tak na wolnych obrotach, te właśnie D13, to zauważyłem nie tylko ten, dużo ich jest takich, także one takie jakby wibracje mają. Ale tak, to jest naprawdę ładnie. Kubie się podoba. Tylko tak biegi zmienia, o strasznie długo ten bieg zmienia. To ja szybciej ręcznie bym go zmienił. I fajną robotę robi też to, żeby jeszcze z drugiej strony było. Mimo tego, że to jest na zewnątrz i ten, to się tak przytulniej robi. To jakby bardziej zabudowane to ramię było od lusterka. Jeszcze tak jak ja robiłem w swoim starym Volvie te u góry, te plastiki, I tak, nie, ja lubię, w ogóle jak są szyby przyciemnione. Można w ciężarówkach, patrzyłem na stronie, można przyciemnić szyby. Tylko ja zauważyłem, bo ja film dopiero wszedł 7 godzin temu i dziękuję, widzę dużo nowych subskrypcji, dużo lajków, dużo miłych komentarzy, oczywiście tam kilku niedorozwojów też się znalazło, ale to kijem w oko. I powiem wam, że ja nim nie będę jeździł. Ja mówiłem, bo tam ludzie chyba nie zrozumieli do końca. Ja tym nie będę jeździł. Nawet nie wiem, czy ja to będę naprawiał tak do końca. Na razie to ja chcę w środku go poskładać i tak dalej i chyba go wystawię na sprzedaż, wiecie? Bo no dowiecie się wszystkiego, jak już go sprzedam, to wam powiem. Mówię, to nie jest ciężarówka dla mnie, nie, ja muszę mieć starą na papierze, jazda bez stresu. Nie, nie, ja nie będę, nie ma takiej opcji, żebym na książce elektronicznej jeździł. Ja już jeździłem. I ja teraz też jeżdżę, tylko że no teraz jeżdżę, tak jest fajnie w tej firmie wszystko ogarnięte, że ta elektroniczna książka nie robi jakiejś tam różnicy. No i jeździ się dużo. No ale to już nie chce mi się tłumaczyć, bo to papierowa książka nie jest po to, żeby zapierdalać dwa razy tyle. To jest po to, żeby ci nie mówił kurwa automat, kiedy ty masz stanąć, kiedy masz ruszyć. Nieraz kurde trzeba, człowiek jest zmęczony, a musi jechać, bo ma czas na książce, bo jak stanę, to rano nie będę miał czasu, jak już skończę przerwę, żeby dojechać. A na papierze staję, później dojeżdżam, później robię, że nie stałem tam, gdzie stałem i człowiek dalej jest wypoczęty i ten, a ma większą swobodę. Oczywiście są i tacy, co jeżdżą na papierze tak, że ładunki znikają, które robili, bo robią dwa razy więcej, ale ja już za długo w tym siedzę, mi się nie chce po prostu. Papier to jest dla wygody, a nie dla zapierdalania. No, także już dojeżdżamy na mój nowy parking, także pokażę wam, jak już dojadę. No i stoimy, mamy miejsce tak na samym końcu praktycznie. Co? Między kamperami, także jest fajnie, jest super wręcz. Dobry wieczór wszystkim. Widzicie, ciemna noc, a ja mam taką lampę i chciałem wam pokazać, jak wygląda samochód po gradobiciu. Ja mam nadzieję, że coś zobaczymy tu.
<laughs> Widzicie? Ja nie wiem, jak to złapać. Tu. Tu. Na masce tutaj było sporo. O, tutaj jest. A tutaj tak ledwo widać. Tu to nawet nie trzeba lampy. O, tu na tej ramce. Nawet tutaj jest. Chwilunia. O. Tu. Tu. Ja mam nadzieję, że wy to widzicie dobrze, tak jak ja. Tutaj są takie duże. Dwa, trzy. Widzicie tu, gdzie się zaginają linie. To co jest ta żółta strona? Chyba na nagraniu może nawet lepiej na żółtej widać niż na... O. Niż na zwykłej. Widzicie? Pełno jest. I na dachu to samo. Nawet bez lampy widać. Jakby tak przyświecił. Nie, za mocne światło. Żółtym. Cały samochód jest. Cały samochód tak wygląda, cała ta strona. Co, syneczku? Tutaj też, ale to takie nieduże jest. O, o. Kilka. A jak drzwi wyglądają? Synku, sprawdzam coś. Drzwi nawet nie. Muszę przyznać, że drzwi to tylko na tych ramkach i tu na tej obudowie. Ale tu góra. Góra jest naprawdę obita. O, drzwi tutaj, o, widać.
Dobra, tyle. Tyle chciałem pokazać. Kończymy, a ja wracam, bo tu się odcinek szykuje. I ten w sumie co nagrywam to, bo to wrzucę wam do tego z ciężarówki. A ten odcinek tu nagrywam już trzeci tydzień. Już jestem tak blisko, już mierzyliśmy kompresję, wszystko gra. Teraz pozostało mi tylko ogarnąć kilka gwintów w turbie i będziemy odpalać, bo powiedziałem, że nie wrzucę odcinka z Mitsubishi, dopóki go nie odpalę. Trzeba kilka mord zatkać. No, a tak w ogóle to jeszcze o motor córce robię. Jest problem ze sprzęgłem. Już myślałem, żeby kupić silnik drugi, automat, ale 200. Nie wiem, zastanowię się. Dobra, także tak wygląda auto po gradobiciu. Ja się postaram jeszcze jutro coś nagrać z ciężarówki do tego filmu. Dzień dobry, ja to tak tylko na chwilę. Chciałem przeprosić wszystkich, ale nie pojadę dzisiaj do ciężarówki. A film trzeba wrzucić w piątek, jest poniedziałek rano. I jestem tak chory, że leje się ze mnie siedząc. Przyszła moja młodsza laska. Po co to?
Dla nich.
A kiedy dają picia w torebkach, a nie w...
Bo nie mają gdzie.
Aha.
Mama.
No, także film zakończymy tutaj. Jadę do domu, ledwo żyję w ogóle. I sorry, no miałem zamiar jeszcze jechać, dograć coś do tego, żeby chociaż tą lodówkę tam i szuflady pomontować i... Nie dam rady, naprawdę, jestem tak słaby, nie dam rady. Idę się położyć, zanim w ogóle będę wyjeżdżał do pracy. Się zastanawiam w ogóle też, czy wyjeżdżać, czy może sobie odpuścić. No, także tak, uciekam do domu, odpoczywać i nie wiem, ale chyba pojadę dzisiaj. Może ja zobaczę, jak się będę czuł, bo na razie jest fatalnie, ale może się troszkę poprawi po lekach. Także jeszcze raz przepraszam, że nic w sumie nie zrobiłem, ale pokazałem wam samochód, dom po gradobiciu, także taki vlog. Parking ogarnąłem, znaczy wiecie, nie mogłem kurwa spać po nocach, bo tam już gościu się zaczął dopierdalać. Chciał 200 za parking bez trailera, $200. No ja znalazłem za 80 coś tam dolarów. Naprawdę niebo a ziemia. Także tak. No, to tyle w tym filmie i za tydzień się widzimy. Mam nadzieję, że wyzdrowieję już. <laughs> Także na razie, trzymajcie się.